Witam wszystkich po trochę dłuższej przerwie. Nie ukrywam, że miałem no na ten moment nie nagrywać nic, bo tak naprawdę nie do końca jeszcze mam co pokazywać, ale już tu kilka osób do mnie pisało, prosiło mnie, więc zwłaszcza na ich prośbę pokażę, no co na ten moment udało mi się tam wyhodować, jak to wygląda na ten moment rozród, także może być to dłuższy filmik, żeby pokazać wszystko, opowiedzieć, zaprezentować tam parę nowych informacji, zawrzeć. Na pewno to, od czego chciałbym zacząć, to na ten moment nie mam nic do sprzedawania. Muszę tutaj poogarniać, bo są króliki po chorobach, są też i zdrowe. No i właśnie ten rok się tym charakteryzuje, że jest taka ze skrajności w skrajność. Albo chorowały jako maluchy, albo te, które były zdrowe, choroba ich omijała, to naprawdę mają wybitne przyrosty. To już będzie konkretny, przepraszam. Kolejny raz będę powtarzał. Jak ktoś nie chce, nie musi mi wierzyć, ale naprawdę mam kilka takich, ja ich nazywam mutantów, królików, co gdyby nie to, że się urodziły u mnie, to nikomu bym nie uwierzył, że są w tym wieku. No więc zaczynamy tutaj po kolei. Pierwszy miot widoczny tutaj. Moja samica, mój samiec, połączenie moich królików. Tam chcę taki daleki gen dziadka wyciągnąć. Te maluchy są, dzisiaj tatuowałem, ale to chyba jest koniec grudnia. 5 sztuk. Wyżej mamy samiczkę jedno z 19 września, tam byli pokazywani już jej bracia. I tutaj jest samiczka chyba z grudnia. Z połączenia ta samica, która zaraz będzie miała następny miot. I taki samiec od Pawła Krawczyka, wielki, mocny, ciemny, co już go wielokrotnie pokazywałem. Tu jest kotna samica, połowa ciąży. Tu jest świeżo po wykocie. Tam będziemy dalej pokazywać jej maluchy z pierwszego miotu. No więc tak to na ten początek wygląda. Większość będę pokazywał w klatkach, bo nie chcę już ciągać tych wszystkich małych. Natomiast niektóre te takie, nazwijmy to ciekawsze sztuki, wyjmę na stolik, zaprezentuję, żeby było je tak można lepiej obejrzeć. Następny pion na dole tutaj mamy po mojej samicy. Zaraz ją pokażę na górze. To jest właśnie taka, co kiedyś już o niej mówiłem, córka czempiona pana Jarka na takim ogromnym uchu. Położone ma to ucho, ale ja tam nie wnikam, bo wiem, że to nie jest genetyczne. I one właśnie są pierwszy miot taki przychorowany, trochę są no słabsze, mniejsze. Tutaj są króliki od nich młodsze 2 dni, różnica wielkości widoczna, tylko że te nie miały problemów. I to jest połączenie te tutaj, samica od pana Jarka i mój samiec. Wyżej mamy samicę od pana Jarka i to jest właśnie ta tutaj prezentowana matka tych maluchów przed chwilą pokazywanych. O, tutaj leży, dokładnie siedzi ta wielkoucha z położonym uchem, tych na dole matka. Też jest kotna już. Ta też jest kotna.
I tutaj jest kolejna na świetnej okrywie. Moja samica również jest kotna. Także trochę tego jest. Oby tylko zdrowie zaczęło dopisywać. No to wtedy będzie sens, przyjemność. No i będę mógł się więcej dzielić tutaj z zainteresowanymi osobami, bo też nie ukrywam, że kilka osób tutaj chętnie czeka na moje sztuki. Muszę się niechlubnie przyznać, że klatki są już nieczyszczone ponad 1,5 miesiąca, ale w obecnych warunkach jest to ich atutem. Nie zamarzają mi pojdełka, pozamykałem drzwi, zawiesiłem szmaty, także same sobie ogrzewają pomieszczenie, jest ciepło, a zresztą nie jest też tak bardzo brudno, także jest w miarę. Tutaj na górze samica Piotrka Chmiela kotna, moja samica kotna i tutaj kolejne maluszki. Chyba koniec grudnia były rodzone, jeżeli dobrze pamiętam. Wczoraj dopiero odsadzono od samicy. U nich jest sytuacja skomplikowana, gdyż one natomiast chorowały właśnie to, co mnie najbardziej niepokoi w tym roku i trochę mnie to no na łopatki można powiedzieć, że rozkłada, bo nie wiem bardzo, jak sobie z tym radzić. To znaczy na przykład na ich przykładzie się udało, ale mam inny miod, z którym walczę, jest ciężko. One zaczęły chorować dosłownie po wyjściu z puchu, tam 3-4 tygodnie i no i był problem. Delikatnie mówiąc, był problem. Jakoś się udało je wyciągnąć. To był problem kokcydiozowy, także no nie oszukujmy się. Był problem kokcydiozowy, udało się wyciągnąć, więc na ten moment żyją. O, tutaj jest ich matka, od której wczoraj ich odsadziłem. Tutaj na górze jest kolejna samiczka. O, przepraszam, uciekł telefon. Z września, z 19 września. Ta matka też mam nadzieję, że jest kotna. I tutaj kolejne trzy samiczki z połączenia. Właśnie tam na górze taka ciemna samica, co mówiłem też uszata, że jest kotna, i mój samiec. I tutaj natomiast z tym miotem jest taka kwestia, że one w miarę sobie jak na swój wiek poradziły, natomiast tu był problem z matką, bo matka miała problemy. O, już jak tutaj przechodzę, zaraz dokończę tamten wątek, już jak tutaj doszedłem. Zmieniłem paszę na lapinę i na prowimi. Mam jeszcze trochę niepaszu, trochę fermpaszu, ale muszę pospasać. Natomiast maluchy, i właśnie to jest kolejna nowość w mojej hodowli na ten moment, maluchy są 100% na ten moment od początku przestawiłem tylko na granulat. Sam granulat, lapina z prowimi, plus marchew i siano, ale z paszy suchej. Na ten moment jestem bardzo zadowolony. Są przyrosty brzuszków, biegunek 0, także dobrze to sobie zniosły. No zobaczymy w dłuższej perspektywie, bo to dopiero jest 2 tygodnie jak zmieniłem to, ale na ten moment jestem zadowolony, więc tak kombinuję. Wracając do tamtego tematu wcześniejszego, to ta samica była chora, tamtych trzech dziewczyn na dole była chora zaraz po wykocie, ledwo udało mi się ją odratować.
Odratowała się, zaczęła karmić, także one miały ten start słaby, ale teraz nadrabiają. Od tej misio, syn czempiona, od pana Jarka z lipca, to jest samczyk. Zaczyna trochę ojca przypominać, co mnie bardzo cieszy, bo to jest <laughs> jedyny syn. Same dziewczyny mi zostawił ten czempion. Tu jest mój samiec. O, i tu kolejne maluszki. Samczyki, zaraz będzie drugi brat. Z innego połączenia ślepego i samicy od pana Jarka. Koniec listopada bodajże rodzone. Tu jest drugi z braci. Tu jest natomiast samiec, ojciec tych pierwszych pokazywanych maluchów, co tam było 5 sztuk z matką, co siedziały. I tu jest kolejna samiczka. Siostra tej pierwszej pokazywanej samiczki. I właśnie ta samiczka i ta pierwsza też są króliki po tej kokcydiozie takiej bardzo wczesnej, wyciągnięte, jakoś udało się je opanować. Ale już na pewno przez to no, gorszy start mają. Zobaczymy, czy to wszystko się odrobi, czy to tak się będzie im, brzydko mówiąc, paskudzić. Tutaj następny jest, o tu może pokażę ją. To jest samiczka. Po tamtym samcu właśnie była wcześniej samiec. Samiczka z połowy listopada. Połowa listopada to jest. I to właśnie co widać. Jeszcze ta kokcydioza trochę została. To jest ta wersja taka, że się opuszcza brzuch do ziemi, kręgosłup wychodzi na wierzch, zero biegunki, zero niczego. One jedzą, ale jedzą słabo. Nie to, że jakoś siedzą, zgrzytają, tylko słabo. To jest właśnie taka wersja. No, nie lubię jej. <laughs> Jak zresztą żadnej wersji kokcydiozowej, ale o, to taka pierwsza, co ją wyjąłem. Potem jeszcze jej brata pokażę. To z tej strony takie będą, mi się wydaje, że ciekawsze. I potem tam jeszcze jest taki jeden fajny samczyk, też go przyniosę. O, tutaj jeszcze mój samiec, on też już był kilkakrotnie pokazywany. I tam taki, o to ten i obok z drugiej strony królik, to są, czego one nie dostawały, jakich lekarstw, żyją. Słabo żyją, one są, to są króliki z października, bardzo słabo wyrośnięte. To znaczy, według wzorca ten minimum łapią, ale według mojego wzorca, jaki u mnie jest, to jest jego brat, no są słabe, słabe są. Nie jestem zadowolony, ale zobaczymy, damy im czas, bo jeszcze są młode. To samiec od pana Jarka Nygi. Tu brat tej samiczki wcześniej pokazywanej. Właśnie ten w najsłabszej formie jest po chorobowej. Także no pokazuję to też głównie z tego względu, że dużo osób do mnie dzwoni, pisze, żebym sprzedał, a ja no mówię otwarcie, no nie chcę sprzedawać niezdrowych królików. Także widać co jest, tam jak wyglądała siostra, tu jak on wygląda, ile mniejszy, ile chudszy. Także no te diabelstwo w tym roku mnie polubiło, udaje mi się jakoś tam w niektórych sztukach z tym walczyć, ale Do końca jeszcze nie, także dopóki nie ogarnę ich na 100%, że będę mógł ze spokojnym sumieniem sprzedać, to wtedy do tego momentu nie będę nikomu sprzedawał. O, tu jest właśnie ten samiec od Pawła, klocek wielki. Tych dwóch samiczek, które już pokazywałem, ojciec. I tu zaraz będzie do tych samiczek jeszcze ich brat. No tylko 3 sztuki im przeżyły z tego miotu. Pokażesz się? Może go spróbuję wyjąć. Tu jest drugi samiec od pana Negi, tu jest mój samiec, a tu jest właśnie pokazywanych tych jedynych wyjmowanych na stół, czyli tej samiczki i samca brat. One będą fajny głos miał, teraz weszły w ten młodzieżowy. Ale tu wejdzie okrywa. Także ja jestem o to spokojny. No i właśnie to, co mi się w tym roku podobało tych królików moich, bardzo dobra stójka. I to tak jak mówię, no on lekko chorował i jest zupełnie inny królik. Ale te, co mocno chorowały, no to już inna bajka. O, jest chyba ten mi się na górze chce pokazać. Stał. O, właśnie to jest brat tych wcześniej pokazywanych dwóch samiczek. O. To na tym pomieszczeniu tak to wygląda. Zaraz przejdziemy na boksy. Teraz zaczynamy boksy, tak jak wcześniej wspominałem. Może to trochę niechlujnie tu wyglądać u nich, ale nie ukrywam, że teraz priorytetem jest utrzymywanie ciepła dla mnie w boksach, żeby mi poidełka nie zamarzły. Także tu trochę pozagrywałem szmatami, kartonami, aby to dobrze się trzymało. Więc na pierwszy rzut idzie 9 sztuk wychowanych przez mamkę. Podrzutka od samicy, która tu była, ale postanowiła opuścić definitywnie moją hodowlę. Udała się na drugi świat. Więc wychowała je termontka. 3 szare, 6 żelazistych. Jedna z nich dzisiaj była pokazywana na Facebooku i dodawałem właśnie. No tak nie widać tego w boksie, no bo to tak troszeczkę inaczej się odbiera, jak się wyjmie na stolik, ale to jest miod bardzo dobrze stający, czyli stójka świetna, z tego względu, że one miały i ojciec dobrze stawał, i matka. O, tutaj zresztą może będzie widać, żeby nie było, że jestem gołosłowny, granulat, granulat. Sam granulat siedzą na nim. Stwierdziłem, że wydawało mi się tak przynajmniej, o, to tak jest moje zdanie, że co do jęczmienia, no nie mogę być pewny, czy jest tak jak należycie przez rolnika wyprodukowany. Natomiast no, te zakłady produkcyjne, co granulki robią, wydaje mi się przynajmniej, że mają taką wiedzę, technologię, że nawet jak tam coś jest nie tak z tym zbożem, to oni umią dodać te komponenty, żeby to poprawić, te błędy, jakie tam ewentualne mógł rolnik stworzyć, więc poszedłem w sam granulat, zobaczę. Zdam relację za jakiś czas, jak to się przyjęło.
Tu są dwie samiczki. Jak mi się uda, to zaraz może którąś wyrwę, wyjmę. Uciekły. I to są, na górze były tacy pokazywane dwa samczyki. Co mówiłem, że są poślepni po samicy pana Jarka, to tutaj są dwie ich, tych samczyków siostry. No i tutaj będzie najbrzydszy miot, ale nie boję się pokazać, żeby nie było schorowany. Takie malutkie szczurki. One są w... To są króliki starsze od tego miotu, co był pierwszy pokazywany, co z matką siedział. Jest ich 6 sztuk, zabrałem im matkę z tego względu, że zauważyłem, że ta matka chyba im bardziej nawet przeszkadza niż pomaga, bo już mleka nie miała. Wyjadała im to jedzenie, trochę jej ganiała. To także tak one wyglądają. Zaraz będą kolejne pokazane sztuki, tylko, o przepraszam, uciekły mi drzwiczki, tylko starsze, które również na zmianę chorują i są zdrowe. O, proszę bardzo. Widać po łebkach. To po łebkach zaraz widać, że z królikiem jest coś nie tak, że jest inny kształt głowy, taki no chorobowy, o tak to nazwać. Inaczej się zachowuje. No a teraz za to, tak jak właśnie mówiłem, dla równowagi, czy dla przeciwieństwa, samiczki, początek listopada. I to jest właśnie to, co nazywam mutantem. To jest stara samica, taką ma długość. O, można tak najbardziej porównać. Po prawo samiczka 3 miesiące, po lewo samica niedługo będzie roczna. I to jest z połączenia też czempion od pana Jarka i samica od Somera. O, i te, one naprawdę są ogromne. No, ogromne, długie samice 3-miesięczne. Także to tak jak mówiłem na wstępie, że to jest taki rok anomalii. Zero-jedynkowy, o tak to można nazwać. Albo wielka krowa, no to jest 3 miesiące króliki. Ja powiem szczerze, że ja sam jak one siedzą w tym boksie, ja ich nie wyjmuję, tylko dosypuję granulek. Jak siedzą w tym boksie, tak nie przyglądałem się nigdy, bo przy tej ilości to tak nie zwracałem uwagi, ale jak ją wyjąłem, to co jej się uszy na środku łamną, ale to wiem, że one wrócą do naturalnego, prawidłowego wyglądu, bo to jest miejsce, w którego one się wracają. No to naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, nie uwierzyłbym nikomu. Sam sobie się dziwiłem, sprawdzałem 2 razy. Zatatuowane na listopad, urodzony listopad, czy się coś nie machnąłem. No, ogromne króliki, naprawdę ogromne króliki. Ale to tak jak mówię, a dla porównania, o, w tym boksie, co tu teraz pokazywałem, to chyba za tydzień młodsze i jest pół królika. Także tak to mówię, to tak nie do końca jest kolorowo, jak się może wydawać. Dobrze, teraz przechodzimy na trzecie pomieszczenie. Tak jak mówiłem, jak będzie coś ciekawszego, to będę starał się tak indywidualnie wyjąć na stolik, pokazać. No więc mamy to takiego pana delikwenta.
Kolejny z tych, co rosną super. 20 październik. Połączenie Champion pana Jarka. Znaczy niezniszczalny. Sam się zniszczył. Zdech, ale jego dzieci są super. I samica od Pawła Krawczyka. Zaraz jak będzie chciał. Nie za często go wyjmuję, ale on ma właśnie naturalno to piękną stójkę na przedniej łapie. Na samym, przepraszam, przedniej. Wiadomo, że na przedniej stoi też, ale na samym czubku łapy, o to miałem na myśli. I to jest właśnie kolejny z tych bardzo dobrze wyrośniętych królików. Ale zaraz jeszcze przyniosę, pokażę jego brata. Ucho mu trochę uciekło, jak był malutek, bo tak wystrzelił z tym uszem. Głupoty gadam. Z tym uchem. Ale pokażę, jak on wagowo stoi. Ale te też są sympatyczne łapki. Gruba, wielka łapa. No także, tak jak mówię, no to będę powtarzał. Do znudzenia ktoś powie, że masło maślane pletę. Rok, dziwny rok. Są ładne i są beznadziejne. Albo może nie beznadziejne, bo beznadziejne staram się dobijać. Są ładne i są słabe. No to taki jeden z tych ładniejszych. No, żeby było takich 30 chociaż. To by było pięknie. Pomarzyć dobra rzecz. Za marzenia się nie płaci. Nie chcę go już tam ciągać, ale to jest ten, co wcześniej wspominałem, że ma tam pochylone łóżko. Brat prezentowanego wcześniej. Samczyka. O, jaka łapa. 4 miesiące. <laughs> Dlatego go sobie zostawiam. Okrywa również pięknie. No tu jest słabe światło, ale nie chcę ich za bardzo męczyć. O, takiego kundla zapchlonego mam. Taka atrakcja, <laughs> nazwijmy to, na tej pustej oborze. Chodzi sobie, przeszkadza bardziej niż pomaga, ale taki towarzysz. Chcę pokazać wagę, jaką ma ten samiec, więc pokazuję, że jest wyzerowany, bo już <laughs> kilka osób mnie posądziło, że dodaję z koszykiem królika. Już nie mówiąc o tym, że wiele słyszałem tam na swój temat, że o, to oszukuje, kombinuje, nie może tyle królik ważyć. To jest to, co mówiłem, 20 październik. Więc ma 4 miesiące niecałe. A parę dni brakuje. 6,30. Dlatego tak jak mówiłem. Jak jest zdrowy, o zresztą on jest bardzo zdrowy, bo on tu na samym dole, tu siedzi. Otworzę drzwi, zawsze rundeczkę musi zrobić. Także, o tutaj ten, co wcześniej pokazywałem. No także taki sympatyczny misio. No jest bałagan, proszę tutaj mnie za to nie negować, nie komentować, ale to jest taki, można powiedzieć, artystycznie nieład, żeby to ładnie ująć. Powiem szczerze, że w tym bałaganie, jak jest są brudne klatki, to te króliki się lepiej mi chowają niż jak kiedyś czyściłem co tydzień. No to tak jesteśmy tu. Kolejny Miot. Trzy sztuki. Ich matka była tam na jedna z pierwszych pokazywana, co mówiłem, że dopiero co się okociła, że potem pokażę jej pierwszy miot. No to tu są dziewczyny z tego miotu, a chłopaki już siedzą pojedynczo. Uciekaj. Uciekaj, psiak. Tutaj kolejne. O, to dzisiaj też pokazywałem z tego miotu. Kurczę, nic nie będzie widać. Ale zaraz, zaraz spróbuję chociaż czarnego pokazać, jak stoi. Gdzie on tylko jest tu? Znaleźć go. Kolejny miot podrzutków. Z dwóch miotów. Z dwóch miotów. Ale głupoty gadam. Podrzucony pod termontkę. O tak, to chciałem powiedzieć, a co innego, żebym chlapnął. O, czarnulek. I jeszcze jest tylko jeden. Pokazywałem dzisiaj na Facebooku, właśnie mówiłem, że wczoraj tatuowałem i zauważyłem, tak to i w ogóle nie wyjmuje się to sobie z tą matką. Że nie mogłem go zatatuować, bo ADHD. W górę idzie jak wariat. Także takie, tak jak mówiłem właśnie, stójka jest w tym roku bardzo dobra, ale no nie będę wyciągał tych królików po kolei, bo bym tu 3 godziny musiał opowiadać. To tylko tak chcę zobrazować. To są szczurki chyba też, koniec grudnia urodzone. Termontka wychowała, bo tak jak już we wcześniejszym filmiku, we wcześniejszych filmikach, ich matka też również ewakuowała się na inny świat. O, tu takie szczury na samym unipaszu rosną jak głupie. To tak jest, jak się nie chce ich, to mnożą się jak <laughs> przysłowiowe króliki, można powiedzieć, ale to są króliki. Nie no, mnożą się jak wariaty. A więc tak, tutaj samiczka z listopada. Tu jest cały pion, pochowały się oczywiście, leżą dupki. Cały pion królików z 19 września, one już były pokazywane. No może i tego bym na wagę dał. To jest największy z nich wagowo. Tu ich jest 4 braci. Tu już mamy samczyki, tam siedzą z tych pierwszych miotów, w tym pierwszym pomieszczeniu, co pokazywałem, co na dole były takie przechorowane, to same dziewczyny pozostawały, o tu wypadnie. To one są porozsadzane już pojedynczo. I tu też taka podrzutka. Ta akurat samica się nie ewakuowała, ich matka, ale było ich za dużo, więc zabrałem do termontki to, co stwierdziłem, że jest za dużo, a to, co zostało, to matka sama skróciła im żywot. Także tak to wygląda. Dobra, no, o jeszcze. Tam jest jeden i tam jest jeden. Na chwilę się wyłączę, wyjmę tego tu najładniejszego, pokażę, jak ten włos wygląda i jak wagowo on stoi. I myślę, że tych głupot moich to będzie na dzisiaj koniec, bo wątpię, że komuś się chce tyle czasu słuchać, jak pierniczę od rzeczy.
O, dobra, mam tego samca. Tu jest dobre światło, proszę widzieć. Okrywa 19 wrzesień. Chyba ma 6,90, coś takiego ta waga pokazuje. Nie mogę, on się trzęsie strasznie. Ale może się uda pokazać okrywę, jaką ma. O. Też mógł tam go zaciągnąć, ale nie chcę chłopaka męczyć. Okrywa i stójka. Bo to syn ślepego. On już był pokazywany tam na innym nagraniu ze swoim bratem. On właśnie też, o, jak staje. To mi się najbardziej, <laughs> szczerze mówiąc, podoba. No oczywiście poza okrywą ta stójka tych królików. Piękna rzecz. Ale gusta i guściki. Powiem szczerze, że przyjeżdżają do mnie osoby, które tak naprawdę nie mają pojęcia. No nie, no źle, żeby nie wyszedł tutaj na jakiegoś nie wiadomo kogo. Nie, że nie mają pojęcia, po prostu uważają, że u Belga okrywa to jest nieistotna, stójka jest nieistotna, aby miał ucho i wielkość. Także no jeden ma takie podejście, drugi takie podejście. Ja uważam, że jednak oczywiście ucho może mieć, wielkość może mieć, ale zacznijmy od okrywy, od stójki, bo co mi z tego, że on będzie wielki, jak on się skuli, łeb położy na tym stole i taka będzie zbita masa paru kilogramów. Miałem już kończyć, no ale zawsze jak to ze mną, przyszedł mi do głowy jeszcze jeden królik, co ma fajną stójkę. Też go będę chciał pokazać. Tylko że ten, a nie, też jak to będzie sam chciał. Czasem go trzeba trochę poprosić, zwłaszcza jak ma nowe miejsce. Tam na tamtym stoliku już jest przyzwyczajony stawać. To jest brat tych samiczek, co pokazywałem, trzech. Tylko że to są młode króliki. To jest chyba końcówka listopada była. Urodzony. Nie, po prostu chcę tak pokazać, jak one stoją, z tego względu, żeby nie było, że rzucam jakieś słowa na wiatr. O, tu chwali się, stójkę ma super, a króliki skulone. Nie, wcale tak nie jest. Dobrze stoją, jak ktoś przyjedzie. Tak naprawdę na ten moment bardzo nie ma po co, chyba że chce oglądać. Jestem otwarty, mogę pokazywać, bo do sprzedania nie mam, ale nie ukrywam, żeby nie było, że ja tutaj też jakieś ściemy sprzedaję. Ładnie stoją. Jestem naprawdę sam z nich bardzo zadowolony z tej stójki w tym roku, także niech, jedno marzenie, niech w końcu zagości w tej hodowli zdrowie i więcej nie trzeba. No także myślę, że to już definitywny koniec, bo 20, patrzę, 4 minuty. Matko jedyna, nikt tego nie obejrzy do końca. Wyłączycie po paru minutach, bo Tak naprawdę kim ja jestem, żeby mi oglądać, no ale okej. Także to, co mówiłem na wstępie, filmik trochę jest taki może niechlujnie zrobiony, może nieprzygotowany są króliki, pomieszczenie, ale no pokazuje wygląd codzienny, nie jakiś od święta wyszykowany, a na co dzień inaczej. Chcieliście, a dokładnie to kilka osób chciało, żebym coś nagrał, więc pokazuję. Może następny filmik zrobię z tym szczurem małym. Zobaczymy, jaką stójkę ma. Chodź, Rocky! O, chociaż trochę posłuszny jest, to jest jedyny plus tego psa. Ciąga za spodnie i gryzie mi króliki, także walki są. O. A to jest służba alarm, jak ktoś idzie. A to jest wydział do walki z gryzoniami.